Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku Raka. Witajcie kochani, mi się kłania. To czytanie jest dla Was na czas od 12 do 18 czerwca 2023 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą z każdym rezonowały. No cóż, jeżeli jesteś ciekaw własnej historii, zapraszam Cię do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod filmem. No i oczywiście do subskrypcji tego kanału. Z czasem się dowiesz, czy te czytania z Tobą rezonują, czy też nie. A tymczasem dowiesz się, co tarot ma do powiedzenia, jaka rada do Ciebie przyjdzie na ten tydzień, jakie ostrzeżenie, a na koniec odpowiedzi anielskie na Twoje pytanie. Warto byłoby sobie takie pytanko ułożyć już w tym momencie. No dobra, co u raków? Co u raków od 12 do 18 czerwca 2023 roku. Rak od 12 do 18 czerwca. Dobra, patrzymy. Główna energia na ten tydzień. Co do Ciebie przychodzi? Co odchodzi? Rada i ostrzeżenie na ten tydzień oczywiście. Co tutaj mamy? Z jaką energią przychodzisz? Paź kielichów. Jakieś nowe propozycje. Być może chodzi też o dziecko, ale myślę, że tutaj bardziej, chociaż pewnie też w domu możesz mieć dziecko, które wymaga opieki. <laughs> A może żona urodziła dziecko, twojego syna czy córkę. <laughs> Chociaż to też może być nowy pomysł na nowe zajęcie, czy tutaj nową pracę. Możesz być tym królem denarów, czyli szefem jakiejś firmy. No dobra, patrzymy.
Główna energia to wisielec. Rak musi w tym tygodniu jeszcze na coś poczekać. Wisielec, zastanawiać się będziesz, nie masz się spieszyć. Ciekawe. Spojrzeć na życie z innej perspektywy. Dlaczego wisielec? Co cię zatrzyma w tym tygodniu? Równowaga, czyli co? Szóstka pentakli. <clears throat> Czekasz być może na odpowiedź czyjąś. Coś cię zatrzymuje. Nie możesz pójść naprzód z jakimś nowym projektem. Dlaczego szóstka pentakli? Potrzebujesz jakiejś pomocy od kogoś? Szóstka pentakli. Dlaczego szóstka pentakli? No. I paź buław. To są nowe pomysły, to jest nowe przedsięwzięcie. Ta energia mówi o tym, że możesz ruszyć z odwagą do przodu i jednak coś cię hamuje. Hamuje cię być może brak środków finansowych, być może brak jakiejś odpowiedzi na coś, więc tutaj chcesz coś rozpocząć, ale no nie dajesz rady, no nie dasz rady, no strasznie mi przykro. Co do ciebie przychodzi? Siódemka mieczy. Siódemka mieczy mówi o kombinowaniu, o tym, że chcę coś nowego stworzyć, ale tak troszeczkę pokątnie, tak żeby niezauważenie. Dla kogoś innego siódemka mieczy może mówić o tym, że zostanie oszukany w tym tygodniu. Może zostać okradziony, czy z uczuć, czy z jakichś rzeczy materialnych. Siódemka mieczy, siódemka mieczy. O co konkretnie chodzi? Siódemka mieczy. As mieczy.
Piątka mieczy. Ojejku, jak mieczowo wręcz. Dobra, jeszcze zobaczę, dlaczego ta piątka mieczy. Mam wrażenie, że rak dowie się, że był oszukiwany. Myślę, że poprzez rozmowę albo ktoś może mu o czymś powiedzieć lub ktoś może namawiać raka na coś, na jakieś przedsięwzięcie, a on może pójść w to jak ta ćma do ognia. Więc to może być nieszczera propozycja. Zobaczmy, o co chodzi. Ktoś z przeszłości. <clears throat> Sytuacja jakaś z przeszłości. Coś tutaj. Ktoś się do ciebie, raku, może zgłosić. Ktoś, kto cię już zna. No ewidentnie chodzi o to, że jakąś nieszczerą rozmowę. Uważaj. Co od ciebie odchodzi? Co odchodzi do przeszłości? Czysta karta. No niestety ja nic nie mogę pomóc. Dlaczego? Ponieważ to jest wszystko w kreacji. To się dzieje. Tutaj zależy od ciebie, co zrobisz w danej sytuacji, tak naprawdę. Zostaje czysta karta. I jaka jest rada? Trójka buław. <laughs> Trójka buław. Słuchajcie, to są drzwi, które są otwarte na nowe możliwości. Tutaj myślę, że warto będzie w tym tygodniu pójść w coś nowego, otworzyć te drzwi i no nie wiem, czy tu chodzi o przeprowadzkę, czy tu chodzi o nowe przedsięwzięcie w pracy, czy może nowy związek, cokolwiek to jest, tarot mówi, otwórz te drzwi i idź naprzód. Trójka buław. Dlaczego trójka buław jako rada? Zaskoczyła mnie ta biała karta. Również w tym samym miejscu pojawiła się u Skorpiona. No dobra, patrzymy. Przyjmij tą propozycję.
Może przyjdzie ktoś z pomocą, może z jakimś pomysłem, co pomoże Ci pójść naprzód. Jakie jest ostrzeżenie? Siódemka denarów. Siódemka denarów mówi o tym, by poczekać na to, co się będzie działo, ale ostrzeżenie w tym miejscu siódemka denarów, słuchajcie, to tak mi wygląda, żeby się za bardzo... To jak będziesz czekał, to coś może przejść ci koło nosa. O tak bym to powiedziała. Siódemka denarów, siódemka denarów jako ostrzeżenie. Możesz się czegoś nie doczekać w tym tygodniu. Nie czekaj na coś, bo się nie doczekasz. Coś na takiej zasadzie. Odpuść jakiejś sytuacji. Mamy tutaj kapłankę. Dlaczego kapłanka? To jest kobieta w ukryciu. Może jakaś kobieta, tobie raku. Ktoś coś obiecał i nie dotrzyma słowa. Dlaczego kapłanka? Ostrzeżenie i co? Mamy tutaj świat w ostrzeżeniu. Ostrzeżeniu. Normalnie świat mówi o zakończeniu jakiegoś cyklu, ale przez to, że będziesz czekał na coś, na kogoś, nie będziesz mógł skończyć czegoś. Nie będziesz mógł zamknąć tych drzwi i zacząć czegoś od nowa. Takie mam wrażenie. Ciekawe. Co mają aniołki do powiedzenia dla raka na czas od 12 do 18 czerwca? Odpowiedzi anielskie. Jaka przyjdzie odpowiedź do ciebie, raku?
Decyzja należy do Ciebie. Więc to tak wygląda, byś nie patrzył na to, czy ktoś Ci coś obieca, czy coś Ci oferuje. Po prostu decyduj sam o sobie. Myślę, że intuicja pomoże Ci w dokonaniu wyboru. Ale zobaczmy, co tutaj więcej usłyszymy. Decyzja należy do Ciebie. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w Twoich rękach. To w Tobie jest moc niezbędna do przezwyciężenia wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami. Aby dojść do korzystnego rozwiązania, sytuacja ta wymaga Twojego unikalnego spojrzenia na sytuację i skorzystania z Twoich wcześniejszych doświadczeń. Moi kochani, ja mam wrażenie, że rak sobie poradzi w tym tygodniu. Mimo że jest energia wisielca, to Ty i tak będziesz kombinować, i tak będziesz chciał pójść i otworzyć te drzwi, jakie tutaj są pokazane w radzie. Dobrze, to wszystko z mojej strony i do następnego razu. Pa!